Czy chcesz zarobić od 100 tysięcy do nawet 1 600 000 kredytów w 5 minut? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Oprócz kredytów damy radę zgarnąć jeszcze kilka reliktów, jak i standing w nowej frakcji, która doszła wraz z aktualizacją 1999. Film ten może zawierać spoilery z wcześniej wymienionej aktualizacji, więc jeśli nie ogrywałeś jeszcze nowej misji, może wyłącz teraz ten film, a resztę zapraszam do oglądania. Najważniejszą dla nas rzeczą jest w ogóle dostęp do tej misji. Aby odblokować misję, którą potrzebujemy, potrzebujemy zrobić zadanie fabularne The Hex, które odblokuje nam dostęp tutaj do nowej mapy, nowych misji i potrzebujemy misję o nazwie Kobin West. Jest to polowanie na Legasite'y i głównie w tej misji interesuje nas safe, który może się zrespić, a w tym sejfie mamy gwarantowane 100 tysięcy kredytów do podniesienia. Zależność, że to jest do podniesienia, będziemy wykorzystywać przy boostowaniu naszych kredytów. Dobra, mając pokrótce omówioną misję, przejdźmy teraz do buildu. Naszą najważniejszą rzeczą będzie Chroma. Nieważne, czy to jest Chroma Prime, czy też zwykły, ważne, żeby miał dostęp do czwartej abilitki, która pozwoli nam zboostować podniesione kredyty ze 100 tysięcy do 200 tysięcy za każdym otwartym sejfem. Reszta buildu jest dowolna, możecie sobie tak jak ja wrzucić Eclipse'a, aczkolwiek nie musicie. A jak chodzi o mody, też totalna dowolność. Wrzućcie sobie jakiś mod na przeżywalność, jak na przykład Rolling Guarda, troszkę energii, jakiś ability strength, jeśli macie Eclipse'a, jeśli nie, to nie potrzebujecie. Jakaś duracja, żeby ten Eclipse dłużej trwał. I to wszystko. Arkanów też nie potrzebujecie, one są kompletnie opcjonalne. Możecie to zrobić bez nich. Jeśli chodzi o wyposażenie broni, no to weźcie swoją najsilniejszą lub ulubioną broń. W moim przypadku będzie to Torid. Jeśli chcecie sobie builda do Toroida zabrać, to tutaj macie po kolei mody. Spauzujcie sobie, jeśli będziecie potrzebować. I teraz przejdziemy do następnej rzeczy. Kolejną częścią naszego buildu będzie bestia. Dowolna bestia, wasza ulubiona, z dowolnym buildem, jaki tylko chcecie, byle zostawić jedno miejsce na jednego konkretnego moda, którym jest Prosperous Retriever. Karta ta daje nam 18% szans, że nasze podniesione kredyty będą zdablowane. Czyli jeśli boostujemy sobie chromą na 200 tysięcy i nasza bestia nam polosuje, mamy z tego już 400 tysięcy. Kartę tę możemy zdobyć u The Business za kilka tabliczek z polowań. Tutaj macie pokazane, jakie tabliczki potrzebujemy, aby móc sobie taką kartę zdobyć. Mod ten również możemy zakupić na rynku za około 10 platyny. Przejdźmy teraz do innych sposobów boostowania sobie kredytów. Otwórzmy market i wpiszmy sobie Credit Booster, na przykład na 3 dni za 40 platyny.
Ten booster pozwoli nam na zwiększenie naszych zarobków z 200 tysięcy na 400 tysięcy oraz z 400 tysięcy, jeśli nam bestia podwoi, na 800 tysięcy. Teraz porozmawiajmy o ostatnim sposobie boostowania kredytów. Jest to event weekendowy boostu kredytów. Jest on organizowany co jakiś czas i mnoży się on z innymi boostami. Także jeśli mamy wykupiony kredyt booster za platynę, ten weekendowy kredyt booster dalej nam zdubluje to. Czyli jeśli mamy te 400 tysięcy co run, teraz mamy 800 tysięcy co run, a gdy nasza bestia nam zbufuje nasz drop, mamy 1 600 000 co run. Niestety jest to właśnie sprawa okolicznościowa, nie mamy na to wpływu i trzeba czekać na odpowiedni weekend, żeby móc sobie pofarmić kredyty. Dobrze, skoro kwestię przygotowań do misji mamy za sobą, przejdźmy do samej misji. Gdy jesteśmy już w naszej misji, przechodzimy do wykonywania jej, jednocześnie rozglądając się za znacznikami sejfu. Znacznik, jak i sejf macie obecnie na ekranie. Gdy znajdziemy się już przy sejfie, potrzebujemy odnaleźć klucz. Zazwyczaj znajduje się gdzieś w okolicy 100 metrów od sejfu i pika, gdy się do niego zbliżymy. Możecie teraz posłuchać, jak to pikanie brzmi. Gdy mamy już klucz, podchodzimy do sejfu, klikamy czwórkę, otwieramy sejf, a Chroma boostuje nam kredyty do 200 tysięcy. Jeśli nasz kompan polosuje, to boostuje nam on do 400 tysięcy. Przy zakończeniu misji zostaną jeszcze dodane następne mnożniki, jak Credit Booster lub weekendowy event boostera kredytów. Po otworzeniu sejfu kończymy naszą misję, łapiąc Legacyte'a i uciekając. Przedstawię Wam teraz kilka porad, jak robić to efektywniej. Rozejrzyjcie się na początku, nie pędźcie od razu do Kalymosa. Skręćcie w dwie inne alejki i sprawdźcie, czy sejf wam się tam nie zrespił. Jeśli nie, to kontynuujcie misję. Polecam też nie rozglądać się za daleko już podczas misji, gdyż sejf w większości przypadków jest gdzieś po drodze do celów, np. po drodze do Legacyte'a albo ucieczki. Zazwyczaj, gdy nie respił mi się gdzieś w okolicy celów misji, to nie mogłem go znaleźć i niepotrzebnie marnowałem czas. Chciałem Wam jeszcze zaprezentować jedną z najgorszych lokalizacji klucza. Znajduje się ona przy sejfie na samym początku misji, jeśli sejf zrespi nam się w jednej z alejek. Jeśli sejf zrespił nam się tutaj, klucz może znajdować się na górze w dość widocznym miejscu lub na dole dość mocno ukryty. Aby znaleźć drugą lokalizację klucza, potrzeba nam strzelić w to miejsce, powodując eksplozję i tworząc dziurę. Wskakujemy do tej dziury, a w dziurze znajduje się klucz. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że metoda Wam się przyda do leniwego farmienia kredytów. I w ostatni weekendowy event udało się wbić 50 milionów kredytów, w międzyczasie oglądając coś na drugim ekranie. Zapraszam Was do zostawienia lajka, suba oraz komentarza i powrócenia w przyszłości na nowe materiały. Siemka!